W drodze do Emaus, czyli rozmawiając z JEZUSEM, stało się moim i naszym Bożym wezwaniem wspólnoty Apostołów Miłości. Dam świadectwo początku tego wezwania. Na modlitwie różańcowej usłyszałam zaproszenie dla mnie i wspólnoty: zacznijcie ewangelizować przez Słowo Boże na niedzielę. I zaraz pojawił się schemat. Po pierwsze sigla, czyli oznakowanie Słowa Bożego. Po drugie, przytoczenie Słowa Bożego, które porusza daną osobę. Po trzecie, oto Słowo Boże. Po czwarte, rozmowa osoby z JEZUSEM. Po piąte, imię rozmówcy. I mały komentarz do tego. To ma być rozmowa. Pismo Święte mówi, a ja odpowiadam, czyli spotykam się z Bogiem. Nasze słowo, które napiszemy, każdy z osobna ma być rozmową duszy z Bogiem. Bóg powiedział, a ja mu odpowiadam, uwielbiam Go, dziękuję Mu, chcę coś dla Niego zrobić, o czymś Mu mówię. Ale nie mówię jako tłum, nie nauczam ex cathedra, nie nauczam innych, tylko odpowiadam na to, co Bóg mówi do mnie. Chcę się podzielić żywym Bogiem. Bóg do mnie coś powiedział, a ja Mu odpowiadam. I to wypływa nie z mojej wiedzy, pięknej mowy, tylko wynika z mojej miłości do Boga i z tego, że On do mnie mówi, a ja z Nim rozmawiam. Pomyślałam sobie, skoro jest to powołanie dla wspólnoty, to Boże, proszę, potwierdź to poszczególnym osobom. Tak jak czytam w Psalmie sześćdziesiątym drugim, wers dwunasty. Bóg raz powiedział, dwa razy to słyszałem. Bóg jest potężny. Rozesłałam więc taką wiadomość. Czuję, że Jezus chce, abyśmy nagrywali mega krótkie słowa pełne mocy i ducha, zdania każdej osoby jako wspólnota apostołów miłości dotyczące czytań niedzielnych. Proszę, daj odpowiedź po modlitwie, czy w to wchodzisz, aby na każdą niedzielę w ten sposób osobiście głosić tak Jezusa. Będziemy się wzajemnie dzielić Słowem Bożym i głosić je innym. Wierzę, że Jezus także Tobie potwierdzi, że chce od nas takiego głoszenia i jeśli tak będzie, to ruszamy. Czekam na Twoje zdanie po modlitwie i odpowiedź, jaką da Ci Jezus. Na naszym spotkaniu czwartkowym Posługi Słowa siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku poszczególne osoby dały odpowiedź na to zaproszenie. Bóg dał też nazwę W drodze do Emaus. Rozmawiając z JEZUSEM.
Od niedzieli dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na którą przypada uroczystość Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata, chcemy iść z Jezusem jak uczniowie do Emaus. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersy od trzynastu do trzydziestu pięciu. Chcemy rozmawiać z Nim. Chcemy Jego szukać. Chcemy, aby nasze serca coraz bardziej pałały, gdy On będzie nam wyjaśniał Pisma. Chcemy Go lepiej poznać, żywego i zmartwychwstałego, na czytaniu słowa i przy łamaniu chleba w Eucharystii, tej niedzielnej i tej codziennej. I tak co niedziela, co niedziela. Jak długo? Wierzę, że tak długo, aż dojdziemy do naszego Emaus. Każdy z nas. Abyśmy z radością opowiadali, co nas spotkało w drodze i jak Jezusa poznaliśmy.